Cześć i witam Was w kolejnym filmiku na moim kanale. Dzisiaj przychodzę sobie z Wami podsumować mój czytelniczy miesiąc, którym był styczeń. W styczniu przeczytałam 12 książek, standardowo część z nich to książki fizyczne, część to audiobooki, więc bez zbędnego przedłużania, bo trochę tu gadania będzie, zaczynajmy sobie od pierwszej książki. Pierwszą książką, jaką udało mi się przesłuchać w styczniu, była Szkoła Szpiegów na nartach i to jest kontynuacja oczywiście całej serii o Szkole Szpiegów, w której Ben zostaje zwerbowany do Szkoły Szpiegów FBI i w tej części on wraz z grupką przyjaciół zostaje wysłany na misję właśnie do takiej szkoły narciarskiej, na taki obóz zimowy powiedzmy, żeby dowiedzieć się, kim jest pewien biznesmen, którego interesy nie są powszechnie znane, więc prawdopodobnie są po prostu nielegalne. I standardowo, tak jak przy wszystkich poprzednich częściach, ja się świetnie bawiłam, jest to idealna książka na zrelaksowanie się, na takie odmurzenie się i zapomnienie o zwykłych problemach, więc ja standardowo bardzo mocno Wam polecam całą serię i mam nadzieję, że po nią sięgniecie. Jeżeli chodzi o tą książkę, to sięgnęłam po nią z wiadomego polecenia, bo tylko jedna osoba ją polecała tutaj na BookTubie i nie zawiodłam się. Oczywiście, że nie. Wręcz przeciwnie, bo po tej książce miałam straszliwego kaca książkowego i mamy tutaj książkę 13, w której jednym z bohaterów jest morderca, który zamiast na ławie oskarżonych za pewne morderstwo zasiada w ławie przysięgłych i jego biznesem jest to, żeby osobę, która jest oskarżona, no i niewinna wiadomo, skazano. Główny bohater tej książki jest prawnikiem, który poniekąd zostaje wmieszany w całą tą sytuację i ma być on jednym z obrońców tego naszego oskarżonego, ale jak się okazuje, historia jest dużo bardziej skomplikowana, wszystko tutaj się dzieje, co się dzieje, jest dużo bardziej niebezpieczne niż można się spodziewać, więc no, to była bardzo wciągająca historia, od której nie mogłam się oderwać, przy której zastanawiałam się, jakie są motywy naszego mordercy, do czego on jeszcze się posunie, żeby sięgnąć swojego celu, jak to wszystko wygląda z perspektywy tego, wiecie, co nim motywuje do popełnienia jednej zbrodni, kolejnej zbrodni, skąd on się wziął i na jakiej podstawie działa. To było coś naprawdę świetnego i taki punkt widzenia w ogóle paru osób, czyli tego prawnika, tego mordercy, to było bardzo dobre uzupełnienie całej tej historii i sposób na to, żeby spojrzeć na nią z wielu perspektyw. Bardzo mocno Wam polecam, świetna zabawa, świetnie spędzony czas. Nie mogłam się totalnie od tej książki oderwać, na pewno będę sięgać po kolejne książki tego autora. Dalej mam parę audiobooków i pierwszym z nich jest książka Biały Żar, czyli kontynuacja Płoń dla mnie, którą, jak wiecie, ja bardzo lubiłam. Bardzo mi się ta książka podobała i byłam ciekawa, jak wypadnie drugi tom, więc w końcu po niego sięgnęłam. I jeżeli chodzi o fabułę, to nasza główna bohaterka, która ma biuro detektywistyczne, zostaje zatrudniona przez męża pewnej kobiety, która wraz z innymi pracownikami firmy zostaje zamordowana w hotelu już po godzinach pracy, w których to mieli podobno załatwiać sprawy firmowe, ale ich szef wypiera się, jakoby on nic nie wiedział o tej sprawie, o tym, że mają załatwiać jakieś sprawy i zostaje to trochę zatuszowane i przedstawione zupełnie w innym świetle niż wygląda faktycznie.
I tak jak byłam bardzo zainteresowana samą tą fabułą i tym, jak nasza główna bohaterka dojdzie do rozwiązania, było to coś, co mnie bardzo fascynowało. Tak, oczywiście ta książka ma swój minus. I jak w pierwszej części nie zwróciłam uwagi za bardzo na ten motyw romantyczny, na ten wątek romantyczny, bo był on dość niewielki, był on dosyć subtelny i to nie jest coś, na co ja zwykle zwracam uwagę. Tak druga część nadrobiła, bo ja nie mogłam, po prostu tych fragmentów nie chciało mi się słuchać. Jeżeli chodzi o wątek romantyczny, on jest dla mnie totalnie niezrozumiały. W wielu kwestiach on był bardzo żenujący, w ogóle nie byłam zaangażowana, w ogóle nie widzę tej dwójki bohaterów razem, w ogóle nie rozumiem, jaką rację bytu ma ten wątek romantyczny i dlaczego oni od samego początku książki do samego końca książki cały czas słyszymy ten wątek romantyczny i on się przewija przez wszystko. Bo tutaj nawet jak akcja się toczy takie, że wiecie, są strzelaniny, w ogóle wybuchy, nie wiadomo co, to to się i tak później sprowadza do tego, że nasi bohaterowie się po prostu spotykają, kochają się, są wszystko cudownie i oni myślą tylko o sobie i o tym, że o, życie jest, ja chcę go, a on chce mnie. I tak to wyglądało i po prostu mam nadzieję, że kolejne tomy nie będą tak wyglądać, bo ja w ogóle nie akceptuję tego związku romantycznego. Zacznijmy od tego, że ja tych bohaterów razem totalnie nie rozumiem, nie chcę i w ogóle nope. Więc mam nadzieję, że kolejne części będę po nie sięgać, oczywiście nie będą tak wyglądały i będą bardziej się skupiać na fabule niż na wątku romantycznym, bo wydaje mi się, że nie jestem jedyną osobą, która jest jemu przeciwna. Nigdy, nigdy, nigdy to jest książka, która obiła się bardzo szerokim echem tutaj w wszystkich takich społecznościach książkowych i ciężko jest mi określić moje zdanie na temat tej książki, bo mamy tutaj historię kobiety, która ma tam około 30 lat i podjęła świadomą decyzję o tym, że ona nie chce mieć dzieci. Nigdy. I nic jej zdania jakby nie jest w stanie zmienić. Całe jej otoczenie, nawet które mówiło wcześniej, że tak, oni nie chcą mieć dzieci, oni chcą móc, wiecie, razem z nią żyć normalnie, chodzić na imprezy, chodzić na koncerty i w ogóle funkcjonować tak jak kiedyś. Okazuje się, że wszyscy oni zmieniali zdanie i mówili jej, ty też kiedyś zmienisz zdanie, zobaczysz, dojrzejesz, będziesz chciała mieć dzieci. Ona tych dzieci dalej nie chce mieć i społeczeństwo nie potrafi tego zrozumieć. To jest książka, która wydaje mi się, że jest bardzo wartościowa i którą warto przeczytać, szczególnie w tych czasach, kiedy bardzo często nadal kobiety są przez społeczeństwo trochę zmuszane do tego, że mają mieć dzieci i próbuje się im udowodnić, że to jest właśnie odpowiednia droga. Nawet jak one tego nie chcą, nawet jak uważają, że to nie jest dla nich dobry wybór, to mam wrażenie, że społeczeństwo bardzo często próbuje oszukać je, że mylą się.
Mylicie się, dziewczyny, chcecie mieć dzieci, powinnyście mieć dzieci, bo jesteście po to na tym świecie. I to jest coś bardzo toksycznego i takie książki jak ta powinny uświadamiać społeczeństwo, że no życie tak nie wygląda i jeżeli ktoś podjął wybór, że tego nie chce, ma do tego pełne prawo i nikt nie powinien w nie ingerować. Czy jest to wartościowa książka? Jak najbardziej. Czy ona jakoś bardzo dotknęła mnie emocjonalnie? Jeżeli chodzi o element wkurzenia na społeczeństwo i na takie zmuszanie kobiet do robienia czegoś, czego nie chcą i próba udowadniania im, że się mylą, jeżeli twierdzą inaczej, to tak, bo byłam bardzo wkurzona i bardzo mnie to irytowało. Ale czy jakby utożsamiam się z jakąkolwiek ze stron? Nie. I to też jest w porządku, ale uważam, że to jest książka, którą mimo wszystko większość osób powinna przeczytać, żeby sobie uświadomić, że każdy ma właśnie prawo wyboru i każdy może przeżyć swoje życie tak, jak chce i niekoniecznie dzieci i niekoniecznie związek jest czymś niezbędnym w tym życiu. Krótko i szczęśliwie, czyli historię krótkiej miłości, to jest taki reportaż o właśnie krótkich miłościach, czyli o ludziach starszych, którzy gdzieś tam już w podeszłym wieku, powiedzmy, znajdują osoby, z którymi chcą tą resztę życia spędzić, które są bardzo szczęśliwe w tych związkach i które po prostu się starzeją już tak do końca z tymi osobami i często tak umierają razem, bądź też osobno, ale te ostatnie lata ich życia są właśnie szczęśliwe, dlatego jest ten tytuł Krótko i szczęśliwie, no bo to nie jest, wiecie, 20 lat z życia, ale mają niewiele czasu, ale postanawiają wykorzystać go jak się tylko da, jeżeli właśnie chodzi o miłość. I to były takie spoko opowiadania, czy opowiadania, reportaże. Nie mogę powiedzieć tutaj, że to było jakoś nie wiadomo jak zmieniające moje życie i że zapamiętam ten reportaż do końca świata, ale no było to ciekawe, żeby tego poczytać, posłuchać w sumie tak jak ja to robiłam. Tak jak prawdopodobnie większości osób, które tą książkę czytały, zapadło mi w pamięć jedynie opowiadanie o parze, która uciekła z Ukrainy, o parze muzyków, która uciekła podczas wojny i musieli oni tam zostawić między innymi swoje instrumenty, do których byli bardzo przywiązani. I to była historia bardzo wzruszająca, która gdzieś tam poruszyła takie nutki żalu w moim serduszku, więc zdecydowanie to było coś, co mnie dotknęło, ale reszta tych historii była dla mnie taka dosyć neutralna i na pewno nie będę o tej książce pamiętać za rok czy za półtora. W porównaniu do kolejnej książki, czyli Cieszę się, że moja mama umarła, to jest książka bardzo ciężka, to jest książka bardzo dotykająca i bardzo mocno łamiąca serce. Mamy tutaj historię Janet, która jest autorką tej książki i główną bohaterką, a która już od najmłodszych lat została zmuszana przez swoją matkę do tego, że ma zostać aktorką, żeby spełnić jakby ambicje matki. I wiadomo, że próbując zadowolić matkę, ona się na to wszystko godzi, no nie ma trochę wyboru, bo jest kilkuletnim dzieckiem dosłownie. I tak oto ona dojrzewa przez to, czego wymaga od niej matka i jak ją uczy niektórych rzeczy. Popada ona bardzo mocno w takie zaburzenia odżywiania, bardzo mocno jest nakierunkowana. Ona nie potrafi podjąć wyboru, który jest dla niej bardzo często, tylko wszystkie wybory są podjęte pod tym względem, że coś musi zadowolić matkę i to matka musi być szczęśliwa i zadowolona, bo inaczej to się odbije na niej. I to jest bardzo toksyczna relacja, to jest bardzo łamiące serce coś, bo dopiero w momencie, kiedy matka umiera na raka, którego bardzo często, bo ona już chorowała wcześniej, bardzo często ona wykorzystywała tą chorobę, żeby dostać jakieś tam przywileje czy coś takiego, to w tamtym momencie, kiedy matka umiera, dopiero Janet może trochę podjąć swoich decyzji i nakierować trochę życie na swoje tory, a mimo wszystko te wszystkie rzeczy, które gdzieś tam w niej siedzą, które jej matka ją nauczyła, to wszystko sprawia, że ona nie może ruszyć dalej tak całkowicie, bo dalej te zaburzenia odżywiania gdzieś tam w niej są i nie potrafi się ich po prostu pozbyć, bo to jest coś, czego ona jest nauczona, to jest coś, co ona praktykowała od wielu lat, więc ciężko jest się jej od tego odciąć. Więc no, strasznie bolesna jest ta historia. Mi w wielu momentach serce się wręcz ściskało i nie wiedziałam, co mam nawet myśleć. Ja dodatkowo słuchałam tej książki w języku angielskim, który audiobook ten jest czytany też przez samą autorkę, więc ta historia jeszcze bardziej osobiście wybrzmiewała, więc no ciężko mi by było stwierdzić, że ta książka jest, wiecie, dobrą lekturą, po prostu fajnie się czytało i lećcie i czytajcie, bo nie. Bo tutaj mamy bardzo dużo rzeczy, po które wiele osób nie powinno sięgnąć. Mamy tutaj pewnego rodzaju molestowania, pewnego rodzaju wykorzystywanie młodszych osób, wykorzystywanie osób, które nie mają siły przebicia. Mamy tutaj właśnie znęcanie się emocjonalne nad dzieckiem, które nie może się obronić. I to są rzeczy, po które nie polecam sięgać każdemu, nie polecam wielu osobom, żeby po nie sięgały, bo po prostu to będzie coś zbyt ciężkiego. No i tyle. Nie wiem, co mam więcej Wam powiedzieć na temat tej książki. Straszna to jest historia. Jest to historia, której ja bym w życiu nie pomyślała, że takie rzeczy mają miejsce, bo mi się to w głowie po prostu nie mieści, a podejrzewam, że to nie są jednak historie odosobnione. Przejdźmy sobie do kolejnej książki, może trochę bardziej optymistycznej, chociaż z drugiej strony dziwnie to powiedzieć o kryminale, ale mam tutaj książkę Ruth Ware, bo przeczytałam jedno po drugim i tak dla odmiany mogę powiedzieć, że książka Ruth Ware mi się podobała. Szok. Mamy tutaj książkę i bohaterów, którzy pracują w jednym miejscu. Są oni wysłani na taki wyjazd integracyjny, powiedzmy, żeby pojeździć na narty, do takiej pustej chatki w górach, w odosobnieniu, w Alpach, żeby być tutaj dokładnym. I mają oni tam, wiecie, trochę pojeździć na nartach, trochę porozmawiać o sprawach takich służbowych, ale problem polega na tym, że już niedługo po przybyciu jedna z tych osób zostaje zamordowana, ginie, bądź też nie wiadomo, co się dokładnie z nią dzieje, a później jedno po drugim w domku zostają zamordowani. Są oni zamknięci, całkowicie odcięci od świata, bo schodzi też lawina, więc nie mają możliwości po pierwsze wezwać pomocy, A po drugie nie ma możliwości, żeby mordercą był ktoś z zewnątrz, bo są oni tam jedynymi osobami, więc próbują oni rozwiązać całą sytuację, kto jest mordercą i kto dopuścił się tego, że te osoby zginęły. I słyszałam wiele też zażaleń na temat zakończenia tej książki i rozwiązania, że ono było takie do przewidzenia. I ja też przewidziałam to zakończenie w sumie po jednym zdaniu, które było dosyć dla mnie oczywiste, ale nie mam z tym żadnego problemu, bo tak przyjemnie mi się tą książkę czytało. Ja tak nie chciałam jej odkładać, że to, że rozwiązanie było dla mnie oczywiste, totalnie nie miało dla mnie żadnego znaczenia. Więc bardzo polecam, szczególnie na zimę, mimo że ta zima jest dosyć dziwna w tym roku, to myślę, że to będzie taka idealna książka na jeden wieczór, na, nie wiem, bardzo szybkie takie przebrnięcie przez nią, zrelaksowanie się i oderwanie się od świata. O tej książce mogliście słyszeć w 2 dniach z życia, które ostatnio się pojawiły na kanale, to tam Was odsyłam. Nie będę Wam tutaj za dużo opowiadać o tej książce. Mamy główną bohaterkę Norę, która chce popełnić samobójstwo, chce zakończyć swoje życie i trafia do biblioteki o północy, w której każda książka jest jakby rodzajem jej życia, które mogłoby wyglądać w dany sposób, gdyby ona podjęła inne decyzje w życiu. I to ogólnie koncept był bardzo interesujący, książka była w porządku, ale jeżeli chcecie usłyszeć więcej, co mi się podobało, co mi się nie podobało, to zapraszam Was do tamtego filmiku, bo nie będę tutaj się za bardzo rozwodzić. Ta książka też się tam pojawiła i to jest bardzo króciutka książka Agaty Christie, czyli to jest Śmiertelna klątwa, zbiór opowiadań, który średnio mi się podobał, więc już Was nie będę tutaj zanudzać, jeżeli o to chodzi, bo nie spełnił totalnie moich oczekiwań, więc no była bardzo mech i mam nadzieję, że nie zniszczy mojego poglądu na książki Agaty Christie. Przeczytałam też w końcu książkę, która bardzo mocno zalegała na moich półkach i mam tutaj na myśli Historię pszczół. Książka, która się pojawiała praktycznie w każdym moim rocznym TBR-ze książek, które chciałabym w końcu przeczytać, a nigdy jakoś się nie zeszło. I w końcu naszła mnie taka ochota, żeby ją przeczytać. W dużej mierze ja sobie jej przesłuchałam w audiobooku na Legimi i taką wersję Wam polecam, bo bardzo przyjemnie się tego słucha. To jest książka, która jest też bardzo fajnie wydana, bo nawet fizycznie dobrze się to czyta i nie jest to żaden problem. Mamy tutaj historię trzech różnych bohaterów, którzy żyją w różnych częściach świata i których życie bardzo mocno gdzieś tam jest nakierunkowane na pszczoły w taki lub inny sposób. Jedna osoba na przykład próbuje stworzyć ul, druga osoba posiada pasiekę, a trzecia osoba, która żyje w Chinach, gdzie pszczoły całkowicie już wyginęły, musi sztucznie zapylać po prostu drzewa, żeby one normalnie kwitły i żeby mogły dawać owoce. I właśnie w tej książce poznajemy losy tej trójki bohaterów, poznajemy to, jak obecność bądź też nieobecność tych pszczół wpływa na ich życie i do czego ono prowadzi, jakie mogą być konsekwencje tego, że pszczoły znikną ze świata i właśnie z życia człowieka. Bardzo mi się ta książka podobała, ale nie uważam, żeby ona była aż tak wybitna, jak wiele osób twierdzi. Przyjemnie się to czytało, przyjemnie było sobie wyobrażać, jakkolwiek to nie brzmi, właśnie losy naszych bohaterów, które w wielu kwestiach były dosyć tragiczne, dosyć smutne, dosyć przykre.
Ale trochę tutaj ja się za bardzo właśnie nakierowałam na to, że to ma być przedstawiony świat, w którym tych pszczół brakuje i wydaje mi się, że ten nacisk nie był jednak wystarczający na tą kwestię. Ja nie poczułam wystarczających konsekwencji tego, jak mógłby świat wyglądać, gdyby właśnie tych pszczół zabrakło, więc ta historia... Ogólnie książka, jeżeli bym nie uparła się na to, że ona ma być bardzo mocno nakierowana na ten element, to podobała mi się naprawdę bardzo, ale jeżeli patrzeć tylko przez pryzmat tego właśnie, jakie pszczoły mają znaczenie w świecie, to mogłoby być trochę lepiej. I zostały już nam tylko dwa audiobooki. Pierwszym z nich jest Bardzo cichy rozwód, czyli książka Alka Rogozińskiego. Jak wiecie, ja uwielbiam tego autora i coraz więcej tych książek czytam. Mamy tutaj dwójkę bohaterów, którzy no nie są już szczęśliwi w małżeństwie i oboje chcą to małżeństwo zakończyć. I w momencie, kiedy mają sobie o tym powiedzieć, to znajdują w mieszkaniu trupa i ich życie trochę się zmienia, bo są oni uwikłani w morderstwo, szuka ich policja, szukają ich w ogóle gangsterzy i cała akcja się tak toczy, że ja byłam czasami bardzo zszokowana. Bardzo przyjemnie się tego słucha, bardzo przyjemnie się to czyta. Jest to standardowo bardzo lekka, angażująca historia, taka czysta rozrywka, tak żeby spędzić miło czas, ale nie musieć się nagłowić nie wiadomo jak bardzo. Ja Wam bardzo polecam wszystkie te książki tego autora, bo no świetnie się po prostu przy nich bawię i to tyle, jeżeli chodzi o to. A ostatnia książka to jest bardzo głośna premiera i książka, która ma dosyć kontrowersyjne opinie, bo są albo jej zwolennicy, albo bardzo mocni przeciwnicy tej książki. I ja tutaj oczywiście przesłuchałam książkę Wszyscy jesteśmy łotrami. Książka z motywem turnieju, w którym 7 znanych rodzin musi walczyć o to na arenie takiej, żeby zdobyć moc, największą moc, jaka istnieje, i tylko jedna osoba w tym turnieju powinna przeżyć, powinna wybić wszystkich swoich przeciwników i tą moc posiadać. Pierwsza rzecz, jaką zauważyłam, bo ja mam dosyć mieszane uczucia co do tej książki, bo bardzo bym chciała sięgnąć po kontynuację, bo zakończyło się to w taki sposób, że ja chcę wiedzieć, jak to się skończy dalej, ale ta książka jest dosyć powolna, bo przez pierwszą połowę książki my tylko poznawaliśmy bohaterów. Dowiadywaliśmy się o tym, jak oni zostali wybrani na właśnie przedstawicieli własnych rodów do tego, żeby w tym turnieju wziąć udział. Dowiadywaliśmy się tego, jak oni zdobywali zaklęcia, których będą używali w tym turnieju. A dopiero później pojawili się oni na arenie i dopiero później zaczęła się dziać cała akcja. I tak. Zacznijmy od tego, że rzecz, którą wszyscy wychwalają, czyli system magiczny, mi się średnio podobała.
Nie przekonuje mnie magia, która znajduje się w pierścieniach. Nie przekonuje mnie to, że magię się kupuje u w ogóle jakichś tam, wiecie, wytwórców zaklęć. To mnie tak średnio przekonało i jakoś tak nie do końca mi się to podobało. Jeżeli chodzi o samych bohaterów, to akurat z bohaterami ja się bardzo zżyłam i w momencie, kiedy jeszcze było wiadomo, że oni mają się wymordować tam, to czytając wszystkie te perspektywy, ja nie wiedziałam, komu kibicuję, ale fakt, że z 7 osób, które w tym turnieju biorą udział, dostajemy tylko 4 perspektywy, to trochę słabo, bo wydaje mi się, że takie w tym momencie fajnie by było, jakby każda osoba dostała swoją perspektywę, choćby drobną, żebyśmy nie mieli tak właśnie wykluczonej tej czwórki głównych bohaterów, bo to było troszeczkę coś, co mnie zawiodło. <clears throat> Więc ogólnie ja nie mogłam się od książki oderwać, bardzo byłam w nią zaangażowana, bardzo chciałabym jej słuchać dalej. Te motywy z książki, tajemniczej książki, która jest o tym turnieju napisana i która wyszła na światło dzienne, bo turniej jest sekretem. Zapomniałam o tym powiedzieć. Turniej jest sekretem dla całego świata i zostaje o nim napisana książka, przez to wszyscy się dowiadują. I na początku każdego rozdziału my dostajemy właśnie fragment tej książki. To było bardzo interesujące i ja chciałabym <laughs> przeczytać tą książkę, bo brzmi ciekawie. Ale tak, jeżeli chodzi o książkę, to cała akcja na arenie bardzo spoko, ale mam nadzieję, że będzie tam więcej w kolejnej części takiej typowej akcji, a nie poznawania bohaterów i relacji między bohaterami, bo to faktycznie jest trochę minus, bo przez to ta cała historia zwalnia. Sam świat wykreowany, no mi się podoba oprócz tego elementu magicznego. Miasteczko Ilvernath to jest w ogóle nazwa idealna. Ja za każdym razem, jak słyszałam miasteczko Ilvernath, to miałam takie love. Także czekam po prostu z zaciekawieniem na kolejną część. Nie powiem, żeby to była wybitna książka, która zmieni moje życie, która będzie w ulubieńcach, ale była naprawdę spoko i bardzo mi się podobała. Ale jeżeli czytacie tą książkę w papierze, bo słyszałam zażalenia, że bardzo wolno się tą książkę czyta, bo jest po prostu bardzo wolna. W audiobooku to nie jest tak odczuwalne, bo ja właśnie słuchałam tej książki w audiobooku, który jest bardzo fajnie zrobiony i wybrzmiewa to dużo chyba lepiej, niż jakby to było czytane w papierze. Więc jeżeli macie problem z tempem tej książki w papierze, spróbujcie jej słuchać w audiobooku. Mam nadzieję, że to podsumowanie nie trwało nie wiadomo ile, bo dosyć ciężko mi było dzisiaj się wysłowić i aż mnie już gardło boli od tego gadania. Mam nadzieję, że dobrze się bawiliście. Dawajcie mi znać, jakie książki Wy przeczytaliście w styczniu. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie kanału, to Was do tego zachęcam, a my się już widzimy w kolejnym filmiku. Cześć!